No ale dobra, w takim razie jakie są wymiary baneru czy tła na YouTubie? Na stronie oficjalnej YouTube, jak widzicie, widnieje informacja, że minimalne wymiary w tym przypadku to dwa tysiące czterdzieści osiem na tysiąc sto pięćdziesiąt dwa piksele. No i taką wartość aktualnie musimy wpisać w jednym z naszych programów, w których będziemy chcieli takie zdjęcie zagospodarować. A więc na szybko pokażę Wam, jak to zrobić za pomocą programów i jak to zrobić kompletnie bez żadnego programu. A więc na początku lecimy do Photoshopa. W samym Photoshopie wybieramy opcję File i wybieramy nowy projekt. Teraz, gdy nowy projekt nam się otworzy, to po prostu wpisujemy dwa tysiące czterdzieści osiem w pierwszej zakładce, a w drugiej tysiąc sto pięćdziesiąt dwa. I te proporcje są aktualnymi proporcjami, które będą zajmowały nasz baner. Natomiast należy pamiętać, że wyodrębniona część w tym przypadku baneru to tysiąc dwieście trzydzieści pięć na trzysta trzydzieści osiem pikseli i to ta część dotyczy tylko w tym przypadku komputerów. To, co aktualnie mamy, ten rozmiar, obsługuje po prostu tym samym również telewizory i inny sprzęt i to jest taki bezpieczny obszar samego baneru. Jeśli chcemy, żeby nasz baner był tylko dostosowany do komputerów, to wpisujemy w tym przypadku tą drugą wartość. W samym Gimpie sytuacja jest dość podobna, też wybieramy opcję plik, bierzemy nowy, no i oczywiście podajemy w tym przypadku wartość, którą aktualnie wpisałem. Jeśli nie macie żadnego z tych programów, to z pomocą idzie strona konwerter kropka net i w tym przypadku wystarczy wybrać opcję wybierz plik, e, wrzucić nasz plik automatycznie na stronę, wybrać format, który nas interesuje, czyli oczywiście w tym przypadku J P G, e, albo P N G, te dwa formaty są najbardziej obsługiwane, jeśli chodzi o zdjęcie do baneru. E, no i mamy następnie współczynnik jakości obrazu, tu piszemy oczywiście sto, poniżej mamy już kwestię rozdzielczości, no i tą rozdziałkę oczywiście musimy wpisać, czyli dwa tysiące czterdzieści osiem w pierwszej, w drugiej tysiąc sto pięćdziesiąt dwa. E, i obracać nie potrzebujemy, efektów nie potrzebujemy i po prostu wybieramy wtedy opcję tylko konwertuj. I to byłoby tyle, jeśli chodzi o ten film. Jeśli był dla Ciebie przydatny, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem.